Ostatnio byłem, drodzy Państwo, w Szkole Głównej Handlowej na egzaminach próbnych, znaczy nie egzaminach wstępnych, przepraszam, to nie próbnych, tylko egzaminy wstępne z przedsiębiorczości, czyli przed tym, jak zostaną u nas studentami, muszą młodzi ludzie przejść taki egzamin. Ale to, że całe sale Ukraińców, nawet jednego Polaka na egzaminach. To jest Szkoła Główna Handlowa, tak jak wiele innych uczelni w Polsce, finansowanych ze środków publicznych, z pana podatków. A my szkolimy obcą nację. Nie dla własnych interesów, nie dla naszych interesów ci ludzie będą pracowali. Ja przypomnę, że Szkoła Główna Handlowa, wcześniej SGPiS, to była kuźnia dla polskiej administracji, dla polskiego biznesu. To było dla mnie zaskakujące, bo jeszcze rok, dwa, trzy temu to była jakaś część. Ale jeżeli jestem w sali, gdzie są sami Ukraińcy na egzaminie, to to jest pytanie, w którym kierunku system szkolnictwa wyższego w Polsce idzie.